Nazywam się Piotr Nowicki, jestem prezesem Towarzystwa Zachęty Sztuk Pięknych. W Warszawie również pełnię funkcję prezesa Fundacji Polskiej Sztuki Nowoczesnej. Wszystkich Państwa namawiam gorąco do wzięcia udziału w akcji zachęcającej nasz rząd do przeznaczenia 1% budżetu narodowego na sprawy kultury. Wiadomo, że kultura bez pieniędzy bardzo trudno jest kulturze się przebić, bardzo trudno jest dotrzeć do odbiorców i bez takiego wsparcia no, trudno jest nam organizować wspaniałe wystawy, które tak często Państwo odwiedzacie. Zapraszamy zatem do poparcia poprzez złożenie podpisów na deklaracjach i w tym samym wyrażą Państwo zrozumienie dla tej wielkiej i bardzo szerokiej akcji. Serdecznie zapraszam. Jestem obywatelem kultury.